Mój drogi synu, zatrzymaj się na chwilę i pozwól moim słowom dotrzeć do najgłębszych zakątków twojego serca. Nie pozwól, aby codzienny pośpiech odebrał ci spokój, którego tak bardzo potrzebuje twoja dusza. Im bardziej twoja rutyna wydaje się napięta i zagmatwana, tym ważniejsze staje się znalezienie ze mną spokojnego czasu. Wylewam spokój na twojego wyczerpanego ducha, tak jak deszcz odświeża spieczoną ziemię. Wielu uważa przebywanie w mojej obecności za luksus, coś, co zostawiają do czasu wykonania wszystkich zadań, ale nie zdają sobie sprawy, że żyją z ograniczonymi siłami. W końcu zwycięża ich zmęczenie lub frustracja, a niektórzy nawet obwiniają mnie za swoje wyczerpanie, myśląc, że ich porzuciłem. Inni krzyczą z rozpaczy, nie mogąc unieść swoich ciężarów. Chcę cię jednak poprowadzić na inną ścieżkę, na spokojniejszy sposób życia, na którym możesz osiągnąć więcej bez wypalenia się, bo moja moc działa w tobie. Wyobraź sobie, że idziesz obok mnie, bez pośpiechu, ale z celem. Podczas tej świętej podróży nauczysz się ufać mojej mądrości, zamiast polegać wyłącznie na ludzkiej wydajności. Nie zostałeś stworzony, aby być maszyną w ciągłym ruchu, napędzaną nieustannymi wymaganiami społeczeństwa. Uformowałem cię, abyś rozwijał się w tempie łaski, pracując z oddaniem, ale także poświęcając czas na refleksję, modlitwę i po prostu bycie w mojej obecności. To ciche zaufanie do mnie wyróżni cię w świecie zdominowanym przez hałas i terminy. Niektórzy ludzie mogą cię osądzać, interpretując twoje bardziej spokojne tempo jako lenistwo lub brak ambicji. Nie pozwól, żeby to miało na ciebie wpływ. Twój spokój, karmiony chwilami ze mną, będzie światłem, które przyciągnie tych, którzy są zmęczeni ciągłym pośpiechem. Zobaczą w tobie coś innego, zbiornik spokoju, radości i niezachwianej nadziei, niezależnej od okoliczności zewnętrznych. To dowód na to, że mój duch działa z mocą w twoim życiu. Kiedy otaczają cię obawy o przyszłość, a niepokoje przypominają burzę, pamiętaj, przygotowuję cię na to, co nadejdzie. Każda cicha chwila przede mną jest jak zasiew nasion zaufania w żyznej glebie. Z biegiem czasu nasiona te wyrosną na mocne drzewa wiary, zdolne stawić czoła każdemu wyzwaniu. Dzięki komunii ze mną odnajdziesz jasność w podejmowaniu decyzji, odnowioną siłę do stawienia czoła bitwom i poczucie kierunku, którego nikt inny nie może zapewnić. Moja obecność jest najbezpieczniejszym schronieniem dla twojego serca. Kiedy odwrócisz się od wymagań życia i pozostaniesz ze mną, nie tylko odpoczniesz, ale zostaniesz napełniony niebiańskimi zasobami. Mój duch mówi prawdy do waszej duszy, rozwiewając zmartwienia, poczucie winy i napięcia, zastępując to wszystko niezachwianą ufnością w moją wieczną miłość. Zbliżaj się codziennie.
Niech moje słowa nakarmią twoją duszę, a mój duch otoczy cię zrozumieniem i ciepłem. Obserwuj, jak zmieniają się twoje priorytety, ciężary stają się lżejsze, a twoja perspektywa się poszerza. Chodząc ze mną, odkryjesz, że twoja tożsamość nie leży w twojej produktywności czy opiniach innych, ale w mojej niezmiennej dobroci i wierności. Zasiałem w twoim sercu marzenia, które mogą wydawać się odległe, ale pozostając blisko mnie, zobaczysz, jak te marzenia spełniają się w zaskakujący sposób. Trzymaj mnie za rękę i pozwól mojemu światłu rozproszyć cienie. Żyjcie pokojem, który ode mnie pochodzi i ufajcie, że ja, wieczny Bóg, jestem z wami na każdym kroku. Jesteście kochani, chronieni i wezwani, abyście odzwierciedlali moją chwałę w świecie, który potrzebuje nadziei. To, co chcę ci dać, wykracza poza ulotne radości. To jest moja istota, moja nieskończona mądrość i moja niezmienna miłość. Te skarby nie są materialne, ale objawienia mojego serca, przebłyski mojej chwały i wgląd w moje drogi. Każdego dnia, kiedy mnie będziecie szukać, odkryją się nowe cuda. Zaufaj mi, a ja cię podtrzymam we wszystkim. Moje drogie dziecko, kiedy życie zdaje się spowijać się ciemnością, a niepewność zaczyna szeptać rozpacz, pamiętaj, że moja wizja jest nieskończenie lepsza. To, co dla ludzkich oczu może wydawać się ślepą uliczką, mogę przekształcić w drogę wzrostu i błogosławieństw. Jestem źródłem radości, radości, która nigdy się nie kończy. Nie oszczędzam go tylko na chwilę spokoju i łatwe chwile. Moja radość jest potężną siłą, która może współistnieć z bólem, smutkiem i zamętem. Nawet jeśli twoje życie wydaje się być burzliwym oceanem, moja obecność świeci jak latarnia morska, prowadząc cię przez wzburzone wody. Kiedy będziesz mnie szukać z otwartym sercem, pozwalając mi napełnić twoją duszę, odkryjesz, że moja radość potrafi przebić się nawet przez najgęstszy mrok. Klucz tkwi w poszukiwaniu. Jeśli będziesz na mnie patrzeć, moje światło przeniknie nawet najgrubsze cienie. Niech to niebiańskie światło przekształci twoje myśli, pokazując możliwości tam, gdzie inni widzą tylko bariery. Niech podniesie na duchu, abyś znalazł powody do nadziei, nawet wśród fal życia. Moja radość nie zależy od ludzkich zwycięstw i nie jest przyćmiona porażkami. Rodzi się z mojej wiecznej natury spokojnej, odpornej i niezłomnej. Pamiętaj, mój synu, ten świat nie jest twoim ostatecznym przeznaczeniem. Masz dziedzictwo w niebie, niezmienne i niewzruszone. Zachowaj tę prawdę w swoim sercu, gdy poczujesz ciężar codziennych zmartwień.
Dzięki waszej wierze macie dostęp do radości tak głębokiej, że nie da się tego opisać słowami. Przekracza kultury, pokonuje ograniczenia i dociera do sedna swojej istoty, odsłaniając cel większy niż wyzwania codziennego życia. Dzisiaj zapraszam Cię do całkowitego otwarcia. Przynieś mi swoje wątpliwości, zmartwienia i lęki, a zamienię je na jasność i pewność. Módlcie się, szukajcie mojego słowa i słuchajcie delikatnego przewodnictwa mojego ducha. Moja radość nie jest nagrodą za doskonałe zachowanie, ale stałym darem dla tych, którzy pozostają w mojej obecności. Żaden ból, żadna porażka i żaden błąd nie są na tyle duże, aby powstrzymać cię od mojej zmieniającej życie miłości. Ta radość będzie twoja na zawsze, ale możesz jej doświadczyć teraz, w środku swojej rutyny. Kiedy powierzysz mi drobne wyzwania, zobaczysz moją wierność. W wielkich próbach będziecie świadczyć o mojej mocy. Moja radość będzie twoją tajemną siłą, podnoszącą cię w chwilach słabości i promieniującą nadzieją na otaczających cię ludzi. Żyj życiem opartym na moich obietnicach. Niech moja niebiańska radość oświeci każdą część waszej istoty. Miej oczy utkwione w wiecznym dziedzictwie, które dla ciebie przygotowałem, w miejscu, gdzie moja chwała nigdy nie umniejsza, a twoja radość będzie pełna. Nawet gdy kroczycie ścieżkami ziemi, pamiętajcie, że moje światło jest przed wami i wokół was. Moja nieskończona miłość cię podtrzymuje, a moja radość na nowo definiuje twoją wizję, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Nigdy nie chodzisz sam. Zaufaj mi i pozwól mojej obecności przemienić każdą dziedzinę twojego życia. Odkryj w głębi serca tęsknotę za naprawieniem błędów z przeszłości i wytyczeniem nowych ścieżek. Przywrócenie niczego nie jest poza moją mocą, gdyż moja miłość przekracza wszelkie ograniczenia narzucone przez ludzki osąd. Każdy skomplikowany szczegół twojego życia jest pod moją opieką. W codziennym życiu dostrzegam pragnienie spokoju w domu, prawdziwych więzi, bezpieczeństwa finansowego, zdrowia i radości. Zaufaj, że moje obietnice nie są zwykłymi słowami. To ci sami, którzy ukształtowali ziemię i zaprowadzili porządek w chaosie. Ta sama moc, która uciszyła wzburzone wody. Kiedy będziesz żyć według moich nauk, twój umysł stanie się jaśniejszy i dostrzeże, co naprawdę się liczy, a twoja dusza znajdzie odpoczynek w mojej niezmiennej obecności. Nie oczekuję wielkich poświęceń, tylko szczerego poświęcenia i chętnego serca. Chcę być twoją ucieczką, twoim pasterzem na cichych pastwiskach, twoją twierdzą w trudnych czasach.
Nawet jeśli inni zawiodą, pozostanę stały, wierny i gotowy, aby poprowadzić was do obfitości błogosławieństw, które dla was przygotowałem. Radujcie się, służąc Bogu, który wie, jak przywrócić utracone i którego miłosierdzie nigdy się nie wyczerpuje. Pozwólcie, aby wasza wiara odrodziła się i rozkwitła, gdyż ja jestem Panem, który z radością odnawia i wzmacnia wasze życie ponad najśmielsze oczekiwania. Widzę Twoją szczerość i podoba mi się Twoje zaangażowanie w podążanie właściwą ścieżką. Podobnie jak siewca, który sieje dobre nasiona, szukasz mądrości i wskazówek z czystym i podporządkowanym sercem. Obiecuję, że uleczę rany z przeszłości, przyniosę nową nadzieję i pobłogosławię Twoją przyszłość w sposób, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. Ale nie podejmuj pochopnych decyzji, szczególnie tych związanych z zobowiązaniami finansowymi, bez uprzedniego przyjścia do mnie w modlitwie. Podobnie jak w przeszłości, mój lud szukał mojego przewodnictwa przed bitwą. Zrób to samo. Nie ufaj ślepo złudnym obietnicom i łatwym zyskom. Znam oszustwa fałszywych przyjaciół, którzy niczym wilki w przebraniu próbują cię złapać kłamstwami o bogactwie i luksusowym życiu. Nie pozwól, aby te tymczasowe blaski odsunęły cię od mojej ścieżki. Podobnie jak Józef, który zgromadził obfite zboże, aby ocalić naród od głodu, zarządzaj mądrze wszystkim, co składam w twoje ręce. Zadbaj o swoje zdrowie, swój czas i swoją energię, jak Nehemiasz, który nadzorował robotników na ścianie. Chroń się przed destrukcyjnymi słowami, rozczarowaniami i zdradami. I pamiętajcie, jestem skałą, która nigdy się nie trzęsie. Gdy wróg będzie próbował pożreć to, co mu dałem, pamiętajcie, nie ma on władzy nad tymi, którzy wytrwają w moim słowie. Przywdziejcie zbroję wiary i wymachujcie mieczem prawdy. Znajdź siłę i jasność w moich pismach świętych. Każdą łzę, którą uronisz, każdy ból, który odczuwasz, znam głęboko. Nie ukrywajcie swoich smutków i nie wstydźcie się swoich lamentów. Witam cię czule i ofiaruję ci nowy początek, jak świt, który wschodzi po długiej nocy. Wróć do mnie, nawet jeśli zbłądziłeś, a poprowadzę cię z powrotem na ścieżkę błogosławieństw, tak jak to zrobiłem z Izraelem w ziemi obiecanej. Twoje łzy są dla mnie cenne i wynagrodzę je radością. Bądźcie czujni i patrzcie, jak przemieniam wasze życie w świadectwo łaski i zwycięstwa. Przebacz tym, którzy cię skrzywdzili i uwolnij swoją duszę od goryczy.
Tak jak Abraham zaufał mojemu planowi, oddaj mi wszystko. I pamiętaj, już wymazałem twoje wady. Potraktujcie ten dzień jako nową szansę, przygotowując dla was przyszłość pełną nieoczekiwanych błogosławieństw. Powierzcie mi swoje zmartwienia i lęki. Tak jak pomnożyłem olejek wdowy i spuściłem mannę z nieba, tak moje zasoby są nieograniczone. Zobacz, jak udowadniam, że twoja wiara to coś więcej niż słowa, to żywa siła. W wyzwaniach finansowych, emocjonalnych i zdrowotnych ufaj, że jestem Bogiem, który przemienia i odnawia. Prowadzę cię ku nowym możliwościom i otwieram drzwi, których nikt nie może zamknąć. Pamiętaj, że twoje problemy nigdy nie będą większe niż mój autorytet. Jestem tutaj, gotowy o waszą nadzieję i przemienić waszą przyszłość w żywe świadectwo mojej łaski. Istnieje przemieniająca moc, która może przywrócić i o twoje życie. Zachowuj Boże obietnice w swoim sercu, ponieważ nie są to zwykłe słowa, ale żywe źródło nadziei. Każda obietnica jest kotwicą, która chroni cię przed zagubieniem się w morzu wątpliwości, światłem, które oświetla ci drogę przez niepewność życia. Zaufaj mi w swoich obawach, obawie przed odrzuceniem, obawie, że nie będzie mieć dość, obawie przed porażką i patrz, jak zamieniam każdy z nich w świadectwo mojej łaski. Pozwól swoim łzom spłynąć, wiedząc, że moje ramiona są wystarczająco silne, aby unieść zarówno twój ból, jak i twoje marzenia. Nie definiują cię błędy z przeszłości ani błędne opinie innych. Twoja prawdziwa tożsamość leży w wiecznej miłości, jaką cię darzę. Niech ta prawda rozbrzmiewa w twojej duszy i podnieś głowę, bo jestem przy tobie, przynosząc nowe życie tam, gdzie wcześniej była tylko rozpacz. Jestem tym samym Bogiem, który chodził z Abrahamem po nieznanych ziemiach, który wyzwolił Izraela z niewoli i który teraz idzie z tobą w każdej chwili. Wczoraj byłem przy tobie i odnawiałem twoje siły. Dziś obejmuję cię swoimi kochającymi rękami, okrywając kocem łaski i miłosierdzia. A jutro będę tam, aby uspokoić wasze burze i stoczyć wasze bitwy jak potężny wojownik. Jesteś moim skarbem, moje ukochane dziecko, a bezpieczeństwo, którego szukasz, jest w moich obietnicach. Wiem, ile wyzwań próbuje odwrócić twój umysł i rzucić cień na cel, który w tobie postawiłem. Ale tak jak zamknąłem paszczę lwów, aby chronić Daniela, tak uciszę każdy głos, który będzie chciał ukraść wam pokój. Nigdy nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Jestem twoją fortecą, chroniącą i prowadzącą cię na każdym kroku. Zaufaj mojemu namaszczeniu nad twoim życiem, gdyż gwarantuję ci ono zwycięstwo i błogosławieństwa wykraczające poza to, co możesz sobie wyobrazić. Moja miłość do ciebie nigdy nie zawiedzie.
Jest mocny, niewzruszony i wieczny. Będą chwile, kiedy poproszę was, abyście zatrzymali się i odpoczęli w mojej obecności, tak jak ja odpoczywałem siódmego dnia po stworzeniu niebios i ziemi. Chcę, abyście w tych chwilach zwolnili, modlili się, medytowali nad moim słowem i odnaleźli pokój, który tylko ja mogę dać. To właśnie w tej ciszy przynoszę uzdrowienie Twojemu sercu i tym, których kochasz. Wzrosłeś w mądrości, cierpliwości i rozeznaniu. Nauczyłeś się patrzeć na mnie, nawet jeśli inni nie rozumieją lub nie krytykują błogosławieństw, które wlałem w Twoje życie. Pamiętajcie, żaden atak na was nie odniesie skutku i wszelkie oskarżenia spełzną na niczym, bo ja jestem Bogiem, który wszystko widzi i wie. Nawet w najciemniejszych godzinach nie opuszczę cię. Zaufałeś mi swoje życie, a teraz jesteś otoczony moją miłością i chroniony pod moimi skrzydłami. W tym tygodniu dam wam szczególną odwagę, siłę, abyście mogli przewodzić rodzinie i z determinacją stawić czoła każdemu wyzwaniu. Wiem, że spotkałeś się z obelgami i odrzuceniem, ale widzę iskrę potencjału, którą w tobie tchnąłem. Łączę ludzi, możliwości i okoliczności, aby utorować drogę do twojego zwycięstwa. Pamiętajcie o Józefie, który został zdradzony, sprzedany i upokorzony, ale pozostał wierny i osiągnął wielkość. Uczynię to także dla ciebie, bo moja ręka jest na twoim życiu. Jeśli pojawią się nieoczekiwane trudności, zanieś się do mnie w modlitwie. Wysyłam armię aniołów, aby cię chronili i odeprzeli wszystko, co próbuje ci zaszkodzić. Idź dalej, mój synu. Nie zwieszaj głowy w obliczu porażki. Moja obecność towarzyszy wam o każdym świcie, w nocy i podczas snu. Szukajcie mnie nieustannie. Zaufajcie mojej mocy i zobaczcie, jak otwieram drzwi, zmieniam okoliczności i tworzę ścieżki dla waszego zwycięstwa. Wasza wiara, odwaga i zaufanie do mnie zostaną nagrodzone, a wasze zwycięstwo nadejdzie jak słońce, które przebije się przez ciemność burzy. Oddaj mi się całkowicie. Chcę uleczyć rany w twojej duszy, złagodzić ciężary w twoim sercu i przywrócić radość twojemu życiu. Jestem Bogiem, który przynosi nadzieję, miłość i odnowienie. Twoja przyszłość jest bezpieczna w moich rękach. Chodź z ufnością, bo jestem przy tobie i prowadzę cię do celu większego, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś.